Dzień dobry, witajcie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne dla osób spod znaku Panny na miesiąc czerwiec. Filmik jest tutaj prezentowany. I zobaczymy, podejrzymy, co tam, kochane panny, dla Was, jakie energie, czego można się spodziewać po tym miesiącu. I pierwsza karta, energia główna miesiąca, główny motyw miesiąca, energie z zewnątrz. Następnie, co u Was w głowie, co w myślach, co w zamiarach, obszar skupienia. Następnie, co ucieszy, co się uda, co uraduje, co będzie sukcesem tego miesiąca. Następnie, co może, co będzie wyzwaniem, co może się nie udać, co może zasmucić. Wasza wibracja teraz na miesiąc czerwiec. Następnie obszar związków, obszar relacji, obszar uczuć, obszar emocji, takie relacje około romantyczne, romantyczne. I ostatnia karta, praca, kariera i finanse. No dobrze, karty są na stole. Na koniec jeszcze wyciągnę dla Was kartę z wyroczni obfitości, ale to na koniec i chyba tutaj sobie odłożę tą talię, bo jakoś mi się tutaj ciasno <laughs> zrobiło. Inaczej statyw ustawiłam w tym miesiącu i jest trochę ciasno. Tutaj nie widać wszystkich kart. Coś mi się tutaj źle ustawiło teraz. No więc dobrze. Wszystkie karty są widoczne, a w tle talii macie wieżę, yy, która może tutaj informować o jakichś nagłych, yy, nieprzewidzianych zdarzeniach, nagłych, nieprzewidzianych awariach. Tą świeczkę może też odsunę. Yy, Nagłych, nieprzewidzianych zdarzeniach, jakichś awariach, coś, co Was może zaskakiwać w czerwcu, coś, co się może wysypywać, jak to się mówi, coś, czego się nie spodziewaliście, coś, co myśleliście, że jest dopięte na ostatni guzik, to może się okazać, że jednak, że jednak nie jest, albo ten guzik wystrzelił, tak, jak w za ciasnych spodniach i będzie trzeba tutaj ratować sytuację, tak? Palić pożary, gasić pożary lub po prostu jakieś sytuacje, które były z góry spisane na niepowodzenie w tym miesiącu czerwcu, będą po prostu, będą po prostu się tutaj pokazywały i będą dawały o sobie znać. Ale też jakaś wybuchowość, jakaś nerwowość może być w, w czerwcu. Może też jakieś konflikty, no coś, coś zaskoczy, tak? Też może być tak, że w czerwcu jakieś z takich no, łagodniejszych tutaj, tutaj sytuacji, no to na przykład może się dziać tak, że będą jakieś usterki, tak? I że to będzie, że to będzie taka złośliwość rzeczy martwych i że tych usterek, awarii będzie dość dużo w czerwcu i one jakoś tam się będą przewijały przez cały miesiąc i będą miały odzwierciedlenie w tym, jak, jak inne, inne rzeczy będą się rozgrywały. Ale no jest to energia tła, tak? Więc to jest coś, co będzie po prostu gdzieś tam w tle, na polu innych, innych zdarzeń, które będą, będą w czerwcu obecne. Energia główna, dziesięć buław, w głowie sąd ostateczny, co ucieszy koło fortuny, co będzie, co będzie wyzwaniem siła, wygłupiec, relacje pustelnik i praca cztery buławy. Energia główna, dziesięć buław, czyli z zewnątrz, tak, czy to no, osoby z zewnątrz bardzo mogą być zaangażowane w, w relacje i w kontakty z Wami, ale też miesiąc może być męczący, miesiąc może być obciążający, miesiąc może przynieść ze sobą wiele, wiele spraw, które będzie trzeba pozałatwiać na cito. I też razem z tą wieżą jest tutaj informacja, że właśnie takie rzeczy, które myśleliście, że one już są załatwione, właśnie dopięte na ten ostatni guzik, jednak okaże się, że coś tam jeszcze trzeba, jeszcze coś tam trzeba podokańczać, jeszcze trzeba coś pozałatwiać, jeszcze, jeszcze czegoś tam brakuje, aby, aby było, było to zakończenie. Albo po prostu coś się będzie właśnie psuło, coś się będzie zmieniało, ktoś coś może odwoływać, ktoś coś może mieć jakieś dodatkowe prośby, na przykład jeżeli chodzi o pracę, tak, że jakiś kontrahent, wszystko było załatwione, a tutaj nagle, Jest jeszcze jakiś dodatkowy warunek do spełnienia, aby umowa była podpisana. Ale no, energia dziesięciu buław mówi o, o wielkim zaangażowaniu, mówi o wielkiej, o braniu na siebie wielkiej odpowiedzialności za wszystko, więc miesiąc może być dla Was obciążający i może nieść za sobą właśnie taką, ze sobą taką energię właśnie obciążenia, taką zmęczenia, energię, gdzie właśnie trzeba, trzeba gasić te pożary, tak? Że coś tutaj się pojawia i trzeba reagować. Ale jako energia idąca też z zewnątrz, jako osoby, ludzie, których możecie spotkać z zewnątrz, to one, te osoby też będą zaangażowane w Waszą sytuację, tak? Będą zaangażowane czy to w pomoc Wam, czy to w, no, w energie, z którymi będziecie się spotykali, nie będą miały takiego nastawienia olewczego, tak? Olewającego, tylko będą, będą poważnie podchodziły do tematu. No i miesiąc, energia miesiąca sprzyja właśnie temu, aby kończyć rozpoczęte jakieś zadania, rozpoczęte projekty. dziesięć buław mówi o tym, że jesteśmy już u progu. Tak, można czuć obciążenie, energia może się zagęszczać z nadmiaru obowiązków i z nadmiaru właśnie rzeczy, z którymi trzeba tutaj sobie radzić, ale już się chyli ku końcowi i, i ku nowemu rozpoczęciu. I Wy jesteście w karcie głupca, więc Wy już, Wy już czujecie ten, ten zew świeżości, zew nowości, zew rozpoczynania czegoś nowego. <clears throat> Natomiast jeszcze coś tam będzie do dokończenia, coś jeszcze będzie do załatwienia. Przed wakacjami może, tak? Czy przed jakimś ważnym wydarzeniem, które, które będzie się odbywało może w lipcu. W Waszej głowie sąd ostateczny, więc Wy myślicie i mam, mam takie poczucie, że macie nadzieję na odrodzenie jakiejś sytuacji, macie nadzieję na odnowę jakiejś sytuacji. Jeżeli w maju coś komuś się zawaliło, czy, czy była energia właśnie tej wieży, która niespodziewanie coś może zakończyła, przerwała, to Wy myślicie i macie w głowie i macie taką nadzieję, aby aby to reaktywować, aby to, aby to przywrócić do żywych, tak? W głowie też mogą być myśli o jakichś wiadomościach, o jakichś informacjach, o obwieszczeniu jakiejś ważnej wiadomości. Może Wy będziecie chcieli coś komuś właśnie powiedzieć, o czymś, kogoś, o czymś ważnym kogoś poinformować i jawicie się tutaj jako właśnie ten anioł, który dmie w trąbę i informuje ludzi, lub no, no będzie w, w głowie, w myślach, tak, aby kogoś o czymś poinformować, aby o nikogo nie pominąć, aby ogłosić jakąś wieść, jakąś informację, jakąś nowinę. No taką, taką mam silną myśl w głowie. Natomiast jeżeli kogoś z Was nie dotyczy właśnie taka sytuacja, to sąd, sąd tutaj ostateczny mówi też o tym, że właśnie odnowienie jakiejś, jakiejś relacji, odnowienie jakiegoś tematu, projektu, zabranie się od nowa za coś, za coś, co było już spisane na straty, czy już porzuciliście, tak? Porzuciliście może jakieś plany, jakieś marzenia, jakieś pragnienia i teraz są myśli o tym, aby, aby do tego wrócić, aby to reaktywować lub w jakiś nagły sposób, tak? W jakiś nagły sposób coś zostało zakończone, coś zostało przerwane i Wy myślicie, planujecie i jest taka chęć i nadzieja, aby, aby odnowić, odnowić tą sytuację. Na nowych zasadach, bogaci o to doświadczenie, które, które po prostu przyczyniło się do, do zburzenia tych Waszych planów i przedsięwzięć czy projektów. To bogaci o to doświadczenie, macie, budujecie w głowie plany, co zrobić, aby, aby od nowa tutaj wrócić do tego, ale w nowy, inny sposób, w innych jakościach, który da szansę właśnie powodzenia temu projektowi. Dla osób, które, które miały jakieś takie problemy z nerwowością, czy w czerwcu będziecie obserwowali jakieś problemy właśnie z taką nerwowością, nadpobudliwością, czy w ogóle jakieś problemy też i zdrowotne, to tutaj Sąd Boży też mówi, to jest taka energia oczyszczająca, uzdrawiająca, więc ja myślę, że Wy możecie, że Wy możecie właśnie przechodzić taki proces oczyszczenia, proces zdrowienia, proces dochodzenia do, dochodzenia do, do spokoju, tak? Dochodzenia do normy. Czymkolwiek ta norma dla Was jest, tak? To, co da zadowolenie, to jest koło fortuny, czyli sprawy potoczą się po Waszej myśli, tak? Koło fortuny mówi o tym, że jeżeli coś było dla Was pod górkę, jeżeli, jeżeli traktowaliście jaką była jakaś sprawa w Waszym życiu, była jak taka orka na ugorze, tak? Przynosiło, wy pracowaliście, wkładaliście tam energię, wkładaliście swój zapał, wysiłek, natomiast to nie przynosiło rezultatów, nie było, nie było z tego właśnie zwrotu tej, tej energii. To koło fortuny mówi, że teraz szala przechyla się na Waszą korzyść. Koło fortuny zatacza, zatacza, zatacza właśnie swój, swój krąg i teraz jak byliście pod wozem, to teraz będziecie na wozie, tak? I jest to wyczuwalne, jest to dostrzegalne. Też koło fortuny mówi o pozytywnych zbiegach okoliczności, o tym, że właśnie los nam sprzyja, tak? Więc jeżeli coś przyjdzie, coś się zawali, jest jakieś obciążenie, to mimo wszystko los będzie Wam sprzyjał w tym, aby z tym wszystkim sobie pozytywnie poradzić i żeby, i żeby mimo wszystko to się obróciło na Waszą korzyść. Ale też gry losowe. Możecie mieć szczęście w grach losowych, tak? Koło fortuny mówi o wygranych w różnych grach losowych, zakładach, więc może też warto, warto tutaj zagrać w coś. Ale do, jeżeli właśnie też myślicie o tym, aby jakąś, jakąś sprawę, jakąś relację reaktywować, jakiś projekt, to teraz będzie, będzie pomyślny wiatr na to, tak? Więc macie, macie zielone światło, aby, aby się do tego zabrać w tym miesiącu.
To, co może być trudnością, to, co może być wyzwaniem, to takie znalezienie w sobie siły, nie poprzez wybuchowość i agresję, tylko takiej siły, wiecie, wewnętrznej, hartu ducha, aby w sposób łagodny też przeforsować jakieś swoje, jakieś swoje pomysły i projekty, ale swoje zdanie, ale nie wykucając się, nie nerwami, nie jakąś manipulacją, nie, nie takim czymś, że się łapie za siłę, za szyję i się ściska tak długo, aż ktoś powie tak, tylko w taki sposób łagodny, delikatny. To może być dla Was wyzwaniem, ale też co może być wyzwaniem, po prostu możecie czuć się osłabieni. Tak fizycznie, najnormalniej w świecie fizycznie może Wam brakować siły, tak? To jest karta siły, karta mocy, więc tej mocy w czerwcu z powodu prawdopodobnie natłoku zadań, natłoku obowiązków może być, może być mniej, możecie się czuć chwilami zmęczeni, osłabieni i to może być, to może być właśnie jakąś tam trudnością i wyzwaniem, tak, aby znaleźć sobie jeszcze, w sobie jeszcze siłę i moc, aby na tej ostatniej prostej donieść te wszystkie buławy w, w, na metę, tak? Na metę do wyznaczonego miejsca. Ale jeszcze y, takie znalezienie, y, znalezienie czasu dla, y, dla partnera. Znalezienie czasu na takie wspólne, bo karta siły, karta mocy też jest kartą pasji, namiętności. I tutaj w pozycji wyzwania bądź trudności to informuje o tym, że miesiąc może nie być taki pełen namiętności, pełen, pełen właśnie takich czułych, namiętnych schadzek z, z partnerem, jeżeli takiego macie, tylko no, może być jakiś po prostu problem w tym ze znalezieniem czasu, tak jakoś tutaj widzę przy tych dziesięciu buławach, że naprawdę będzie się dużo tutaj działo, że inne, inne tematy będą, będą ważniejsze i będą jako priorytet przez Was stawiane, czy może przez Waszego partnera, i przez to ten czas wspólnie spędzany będzie, będzie, nie będzie tego czasu, tak? Czy będzie tego czasu mniej niż to było w poprzednich miesiącach.
Też myślę, że może jakieś dogadanie się z kimś, jakieś porozumienie, tak? Bo tutaj będzie jakiś konflikt możliwe. Jest możliwość, że w czerwcu będzie jakiś konflikt i znalezienie takiego złotego środka, takiego właśnie obłaskawienia tej bestii, tego konfliktu może sprawić, sprawić trudność i być nie lada wyzwaniem. Natomiast Wy się tutaj pokazujecie w karcie głupca, więc myślę, że Wy z optymizmem patrzycie w przyszłość, że Wy z chęcią wskoczylibyście w coś nowego i też to, co koło fortuny Wam podsunie, to Wy z chęcią byście wskoczyli na to koło fortuny, żeby, żeby ono Was właśnie zaprowadziło w jakiś nowy początek, w jakieś nowe, nowe zakamarki waszego, waszego życia. Rozpo-, macie chęć na rozpoczęcie nowego rozdziału, czujecie już ten nowy rozdział, czujecie, że już zaraz właśnie te buławy doniesiecie na miejsce ich przeznaczenia i rozpoczniecie zupełnie nowy okres swojego życia i Wy już to czujecie. Możecie emanować w miesiącu czerwcu taką świeżością, optymizmem, radością, też i pogodą ducha. Możecie być tacy zwiewni i lek-, lekcy, lekcy, <laughs> leciutcy, tak? Tak jak tutaj ta postać, ona jest taka zwiewna, leciutka, taka rozmarzona i ja was, ja was właśnie tak widzę w miesiącu czerwcu, że jeszcze coś w czerwcu jest do dokończenia, ale Wy już jesteście jedną, jedną nogą w momencie, jak już te sprawy są załatwione, tak? Jeszcze jedna noga jest, jest tutaj w tych dziesięciu buławach, w tych jakichś komplikacjach, ale już jedną nogą jesteście, można powiedzieć, w lipcu, tak? Że może w lipcu ma nastąpić jakieś ważne dla Was wydarzenie, jakiś przełom. Jeżeli nie ma jakiejś konkretnej daty, to po prostu już tutaj gdzieś wszechświat dla Was to szykuje i Wy już to czujecie w trzewiach, tak? I Wy już jesteście jedną nogą w tym nowym. Niektórzy z Was mogą mieć chęć na rozpoczynanie nowej pracy, na rozpoczynanie nowej nauki, nowej nauki, no nauki czegoś, tak? Niektórzy z Was też no, są u progu rozpoczęcia nowego, nowego rozdziału swojego życia. Czyli nie wiem, może jakieś śluby się szykują, może ktoś z Was jest w ciąży tutaj, kto mnie ogląda i już jest na, na końcówce właśnie tej ciąży, że zaraz już tuż, tuż rozpoczniecie Nowy etap właśnie z, z dzidziusiem. Może niektórzy z Was, a niektórzy z Was po prostu, może nie wiem, no po prostu czują taką świeżość, lekkość i chęć rozpoczęcia czegoś nowego. Coś tutaj w, w tle mogło się właśnie zawalić, coś mogło może w miesiącu maju się rozpaść i jest jeszcze coś do posprzątania po tej wieży, ale Wy już tutaj czujecie ten zew, tak? Już anioł, archanioł <laughs> zadał Wam w, w trąbę i Wy już czujecie ten zew nowego życia, czegoś nowego, tak? Przygody. I super, i fajnie. I na początek lata to jest wspaniała energia. Natomiast jeżeli chodzi o relacje, jeżeli chodzi o związki, to mamy tutaj, mamy tutaj pustelnika, który mówi, że może być jakieś, mogą być może jakieś ciche dni dla niektórych osób, które są w związku. I czy to Wy nie będziecie mieli ochoty za dużo mówić, czy to Wasza osoba, no to tego nie wiem i to pewnie dla każdej osoby będzie się tutaj inaczej rozgrywało. Może będziecie mieli potrzebę pobyć trochę w samotności, przemyśleć pewne rzeczy, zastanowić się. Może ta komunikacja właśnie będzie utrudniona, tak? No mam takie poczucie, że będzie trochę bardziej milcząco niż było do tej pory. Że czy to każdy z Was będzie musiało sobie pewne rzeczy przemyśleć w takim, w takim zamknięciu, czy to jedna ze stron, ale że, no, że będzie, nie wiem, takie, taką mam myśl w głowie, że będzie, będzie troszkę bardziej milcząco niż było do tej pory. I właśnie tak jak mówię, no może być problem właśnie z, ty, z tą pasją, z tą namiętnością, z tym ogniem w, w miesiącu czerwcu. Może być to spowodowane tym, że któreś z Was właśnie ma dużo pracy, jakieś projekty do zrobienia, do zakończenia i nie ma czasu na, na bycie z drugą osobą. A może być po prostu tak, że taki moment, tak, że ka- każdy czasem potrzebuje chwili dla siebie i wygląda na to, że miesiąc czerwiec właśnie jest takim momentem, czy to dla Was, czy dla Waszej osoby, kiedy, kiedy trzeba się troszkę wycofać i pobyć sam na sam ze swoimi myślami, ze swoimi przeżyciami. Ale nie widzę tutaj takiego nic groźnego. Znaczy dla niektórych osób może to być wynikiem tego, że coś się tutaj wydarzyło takiego, co skłoniło do refleksji, tak? Na przykład Was, tak? I Wy teraz potrzebujecie się zastanowić, co dalej z tym zrobić, czy to Wasz partner. Dla osób, które nie są w związkach, nie są w relacjach, to raczej widzę, że Wy nie będziecie nastrojeni tak romantycznie.
I nie będziecie nastrojeni na to, żeby kogoś tam sobie szukać czy poznawać, tylko raczej sami ze sobą, ze swoimi myślami i będzie Wam tak dobrze, tak? To nie jest, to nie jest energia, gdzie ktoś nas gdzieś tam, wiecie, zsyła na wygnanie, tylko my sami się oddalamy, bo mamy konkretny właśnie swój powód, czy po prostu takie odczucie, że potrzebujecie pobyć sami ze sobą. Więc w relacjach to w ten sposób wygląda. A jeżeli chodzi o pracę i karierę, tutaj finanse, to mamy cztery buławy i cztery buławy mówią o tym, że w pracy będzie co świętować, że w pracy będzie taka energia raczej sielankowa, raczej lekka, przyjemna, że poczujecie się bardzo stabilnie w tej pracy i poczujecie, że chcecie właśnie tam w miejscu, w którym pracujecie, jeszcze sobie pobyć, jeszcze sobie popracować, jeszcze się właśnie nacieszyć tą miłą atmosferą, przy może też mili, mili współpracownicy, może docenienie też, bo tutaj karta czterech buław to jest właśnie świętowanie, więc może będzie jakiś też awans i będzie świętowanie w pracy tego awansu, może też i jakaś podwyżka, ale ogólne takie dobre samopoczucie w domu, że czujecie się w pracy jak w domu, tak? To jest, to jest bardzo ważne, żeby się czuć w pracy właśnie tak dobrze i że wy czujecie się w tej pracy akurat na swoim miejscu, tak? Więc bardzo, bardzo dobra, miła, taka ciepła, bezpieczna energia na Wasze sprawy zawodowe. I tak dla Was widzę ten miesiąc, kochane panny, z kart Tarota. A teraz jeszcze wylosujemy sobie właśnie jedną kartę z wyroczni obfitości. Co tutaj jeszcze chcę Wam wyrocznia obfitości powiedzieć? Zobaczmy. No dobrze, takie piękne, bardzo głębokie przesłanie tutaj macie. Jest strata. Czasami uczysz się prawdziwej ofiary poprzez stratę. Przygotowujesz namiętne zaproszenie dla miłości, aby przyjęła kontrolę. I to ona realizuje swój plan, a nie twoje ego.
Czyli tutaj może to być w kontekście właśnie tej wieży, że coś tutaj się zawaliło, tak? Czy właśnie takie głębokie przesłanie może być w kontekście tutaj tego pustelnika, że jest chwila wycofania i przemyśleń. Bardzo piękna karta, piękne kolory, które ja tutaj lubię. Możecie pewnie zauważyć też po obrusie, <laughs> tak, fioletowo-różowe. Jak właśnie czytałam, tak się zatrzymałam na chwilę przy czytaniu tej karty, bo takie miałam aż zaparcie w, w klatce piersiowej, czyli to znaczy, że to jest taki głęboki, głęboki, głęboki przekaz i, i dla kogoś z Was właśnie jest to bardzo ważne, żeby to usłyszeć i myślę, że już nie będę tutaj interpretować dalej tej karty, tylko każdy to jest, to jest taki, taka karta, którą każdy w odniesieniu do swojej sytuacji tutaj zinterpretuje. No i na tym, na tym tutaj zakończę ten filmik. Życzę Wam przepięknego miesiąca czerwca. Niech wszystko, niech wszystko się uda i niech to koło fortuny zawiedzie Was w najpiękniejsze zakątki waszego, waszego życia. I niech szczęście, los Wam sprzyja. Wszystkiego najlepszego i do usłyszenia w najlepszych, następnych czytaniach. Pa, pa!